Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Grabowsky, a to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood. W końcu mamy już de facto trzecią część Assassin's Creed, ale jeszcze nie chronologicznie, ponieważ trzecia dopiero czeka nas za dwie gry, a to jest dopiero druga gra tak zwanej trylogii Ezia, a według mnie druga najlepsza część Asasyna w całej serii. Ale tak, w końcu jesteśmy tutaj i jeszcze się pojawi jeden odcinek z serii Assassin's Creed dwa. Tak jak mówiłem, wszystkie zagadki będą w jednym odcinku, tak samo to będzie z Brotherhoodem w przyszłości i niestety dzisiaj mamy środę i niestety nie nagrałem Wiedźmina, ponieważ nie mam totalnie czasu, żeby nagrać Wieśka, ponieważ trzeba z nim, przy nim spędzić trochę więcej e, czasu, a mi tu niestety wyjdzie odcinek, zgaduję, że coś około pół godziny, a no niestety nie mam czasu, a w ostatnim czasie totalnie nie miałem kiedy przysiąść, ale w sobotę będzie za, zaległy odcinek, więc na pewno, na pewno w tym tygodniu wszystkie pięć odcinków, jak to bywa na tydzień u mnie, się pojawią. A teraz nie przedłużając, tutaj sobie mm, dajemy nowy zapis, yy, Grabowsky, oczywiście musi być, no i akceptujemy i oczywiście jak na początku każdego asasyna, no w sumie przynajmniej tych początkowych, mamy film krótki wprowadzający, podsumowujący poprzednią część, poprzedniej części. W takim razie zapraszam was do oglądania.
I don't think anyone ever expects to wake up one morning and find themselves caught in the middle of a war between two secret organizations. I know I didn't. But here I am. On one side are the Templars, better known these days as Abstergo Industries. They're in the business of control. Politics, economics, technology. They won't stop until every single one of us serves them. Literally. Fighting against them are the Assassins, a group dedicated to safeguarding humanity's free will. I was born into the Brotherhood. A couple of weeks ago, the Templars found me. They took me prisoner, strapped me into a machine they built and put me to work. It's called an Animus. And it's where I spent most of my time, exploring the memories of my ancestors, discovering entire lives locked deep inside my D N A. First, I revisited the life of Altair ibn La'Ahad, an assassin from the Crusades. The Templars wanted the location of something known as a Piece of Eden, an ancient artifact capable of bending people to their will. Once the Templars had what they were looking for, they decided my usefulness had come to an end. But Lucy saved me. Lucy. When things were at their worst, she revealed herself to be an assassin and helped me escape. I was hoping that would be the end of my misadventures, but we were just getting started. Back into another Animus I went.
Now, I'm reliving the memories of Ezio Auditore da Firenze, my ancestor from the Renaissance, searching for a path forward. Through the bleeding effect, I'm becoming an assassin in more than just name. It will come in handy as the Templars prepare to enslave us all. They found us. They've crashed our hideout and we're fleeing the scene looking for a place to hide. Only there isn't any and time is running short. My name is Desmond Miles, and this is my story.
No i mieliśmy bardzo krótki film wprowadzający. No ale to wszystko znamy bardzo dobrze, więc nie muszę tutaj niczego dopowiadać. A teraz patrzymy oczywiście na, na to, co się dzieje dalej w życiu Ezia.
How did you find me?
Mario Auditore led me here.
Dobra, musimy naciska- naciskać teraz X. Ale to jeszcze nie czas na to, co, na to, co się tutaj teraz dzieje. Oczywiście też widzimy Ezia w nowej, pełnej krasie. Swoją drogą, to jest chyba najlepszy strój ze wszystkich, jakich tutaj widziałem asasynów.
What's going on?
I have to run some diagnostics. I'll get back to you.
A, zdobyliśmy osiągnięcie. No tak, bo mimo że grę przeszedłem parę razy, to gra tak jakby mi tych osiągnięć w ogóle nie zaczytała poprzednich. Nie mam pojęcia w ogóle dlaczego. Ale warto to zrobić na nowo.
It is done. The message is delivered. We are gone now from this world. All of us. We can do no more. The rest is up to you, Desmond.
What? Who is Desmond? I don't understand. Please, wait. I have so many questions.
No i zaczynamy dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy dwójkę, czyli w krypcie pod Watykanem, znaczy dokładnie pod placem Świętego Piotra. I tak, musimy się stąd teraz wydostać. Nawet możemy przeczytać o Ezio Auditore. Jeśli chcecie, to warto sobie to przeczytać, jeśli oczywiście jesteście zainteresowani. No bo to w końcu nasz protagonista jeszcze przez kolejną część, tą całą i kolejną Revelations. Więc warto co nieco się o nim dowiedzieć. A teraz idziemy przed siebie do przodu. Zobaczymy, co będzie dalej. A Rodrigo oczywiście musiał uciec. Zostawił za sobą strój. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, więc nie będę mówił tutaj jakiś pierdół, ale po prostu uciekł. Bo Ezio darował mu życie, czego pewnie gracze niektórzy się nie spodziewali. I zostawił pastorał.
Better in the hands of the earth than in the hands of man.
Uncle!
What can I say? We sent a single man against an entire army. I was worried. Quick, climb up. We have to get out of here.
Oczywiście na pierwszy rzut oka co można zobaczyć to to, że grafika jest naprawdę, no nie wiadomo, znaczy wiadomo, że nie jakoś kosmicznie lepsza, ale jest o niebo lepsza niż w dwójce. Nawet mm, ogólnie światło, e, ogólnie nawet ruch kamery, wszystkie efekty i tak dalej, według mnie są o wiele lepsze niż w dwójce i oczywiście gra ma tylko rok różnicy pomiędzy poprzednią częścią, a mimo to według mnie jest naprawdę różnica kolosalna.
You would not believe the things I have seen, Mario.
Then be sure to stay alive that I might hear of them.
I expect opposition.
And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight.
Okej, no to idziemy za naszym wujem. Oczywiście, kiedy my się przekradaliśmy do tej kaplicy, to reszta naszych tutaj przyjaciół starała się nieco, nieco mm, <laughs> uprzykrzyć życie templariuszom, żeby nie dotarli do Ezia.
Che cosa fate qui? Assassini! God will see you pay for your crimes! You have desecrated the sanctity of this holy place!
You condemn what you do not understand.
We must go, Ezio, now.
No i oczywiście <laughs> ci tutaj nie są zadowoleni, ale gdyby tylko wiedzieli, co tam było i w ogóle o co się toczy ta cała walka, jaka jest stawka, no to oczywiście by nie uwierzyli, no bo no wiadomo, to są <laughs> zwykli ludzie.
Barely. My armor blunted his attack.
A, dobra, to oni mówią, bo ja myślałem, że się zbagował dźwięk, a to przecież oni się tutaj modlą czy coś. Ale okej, mamy tutaj wyjście z kaplicy, z kaplicy Sykstyńskiej, ogólnie z placu Świętego Marka. No on jeszcze nie wygląda tak, jak my go dzisiaj znamy.
Be ready to fight.
A teraz mamy pierwszą walkę i zobaczycie, jak się zmieniła ta walka.
What are you doing?
Jest o wiele przyjemniejsza niż w poprzednich częściach, bo nie, ona na tym się nie opiera tylko, żebyśmy kontrowali ataki, tylko po prostu możemy tak płynnie przechodzić do kolejnego przeciwnika, naciskając po prostu X i oczywiście kierując gałką analogową lewą kierunek, w którym Ezio ma zaatakować.
Not bad for an old man.
Dzięki czemu możemy bardzo, ale to bardzo szybko się pozbywać tutaj przeciwników i jest to bardzo przyjemne.
I tak, nie mogłem się tego <laughs> chyba najbardziej doczekać ze wszystkich tutaj tych nowości w tej części. Czekajcie, bo może uda nam się zabić. O, można, dobra. Myślałem, że oczywiście Ezio zostanie odepchnięty przez niego, ale udało się. I też nie możemy oczywiście dopuścić, żeby tutaj Mario nam zginął. Zaczynamy oczywiście... Oj, sorry Mario. Ja tutaj na niego tylko poczekam. Oczywiście Ezio ma na sobie zbroję Altaira. Nie, to nie jest żaden, e, że tak powiem, połączony zapis gry z poprzednim w Assassinie czy coś takiego nie istnieje. Po prostu twórcy uznali, że gracz zakończy po poprzednią część z najlepszym ekwipunkiem, jaki może być, więc dali mu go też na początku kolejnej części. No i oczywiście mamy też kwotę pięćdziesiąt trzy tysiące, no ale my mieliśmy tam ponad dwieście tysięcy z tego co pamiętam. Więc tutaj akurat z tym nie trafili trochę. No ale tak nie mamy tutaj na początku gry co za bardzo kupić. A tutaj też musimy pokonać kolejnych strażników, no tylko że dość szybko schodzą <laughs> na strzała. Śledzimy naszego wujka dalej. Musimy oczywiście uciec stąd, no bo zrobiliśmy nieco zamieszania w całym Rzymie. No, zaczęliśmy się tutaj dosłownie bić z papieżem, więc straż pewnie jest na ich największej gotowości, ale o dziwo nie mamy w ogóle rozgłosu tutaj na pełny, że tak powiem, poziom. I my się właśnie przekradaliśmy tam, aż tutaj. A my w końcu mamy okazję pochodzić po tym Rzymie, więc też jak najbardziej na plus. Czekajcie, tak żeby nie spać tam, kurczę, bo nie chciałbym zrobić faila na początek nowej serii. A gra Assassin's Creed Valhalla jest gotowa do uruchomienia. Aha, bo dziś jest patch nowy, no tak, jakieś chyba, nie wiem czy nie kilkanaście giga? Czy to dzisiaj ma być, czy potem? Ale nie mam pojęcia, a teraz oglądajmy cutscenkę.
This decision is yours alone to make. Only do so quickly. Give it to me. You can do with it as you will later.
Bene.
Jump!
No i mieliśmy właśnie ekran początkowy, tytułowy raczej, bo można to powiedzieć. Asasyna, jak w sumie <laughs> każdej tutaj części. No cóż, no i lecimy do Monteriggioni.
Rok tysiąc pięćsetny. Oczywiście Monteriggioni też odnowione na maksa, jak się tylko dało.
Then Minerva talked about the sun. She told of a disaster that occurred long ago, and another that is coming.
Sometime far in the future, vero? Then we need not worry about it.
See, perhaps our work is finished.
Would that be so bad? <laughs> We upgraded the arsenal while you were away.
Ah, and it is now customary for you to fire cannonballs at visitors.
My apologies. We only installed them a few days ago. My men are still being trained in their use.
No i okej, możemy w końcu teraz w tej części też jeździć koniem po mieście, nawet tutaj Monteriggioni. No oczywiście miasto jest wyrobione na maksa, tak w sumie mieliśmy w poprzedniej części. Ale tutaj do dyspozycji będzie tylko i wyłącznie Rzym. To nie jest żaden spoiler, bo to jest w ogóle wszystko było w <laughs> reklamach i tak dalej. Jest nawet chyba napisane na pudełku, że ogólnie gra będzie się rozgrywać w Rzymie i tam będziemy głównie sobie operować przez całą część, nie będziemy sobie jeździć od miasta do miasta jak w poprzedniej części.
Madonna.
Ezio! Look, it is Ezio! Let me see!
Buongiorno. It is good to be home.
Just look at the two of them.
Felice! This place just keeps getting better.
Thanks to you.
Brother!
Claudia. It is good to be home. How is mother?
She's fine. I, I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes. The Contessa of Forli is here to welcome you. I had no idea you were so famous.
Caterina? Here?
Is it finished then? Is the Spaniard truly dead?
Gather the others in Mario's study tonight. I'll explain everything there.
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
Claudia, tell the Contessa I look forward to seeing her this evening.
Okej, mamy tutaj parę zadań do wykonania. Oczywiście Ezio teraz sobie chodzi bez kaptura, no ale to tylko w tej lokacji, więc to nie będzie tak, że przez całą grę będzie sobie chodzić. To jest tak pierwszy raz w sumie od kiedy założyliśmy tylko strój asasyna. Tutaj nawet nie możemy skorzystać z kowala ani z niczego. Żadnych tych sklepów, które sobie tutaj <laughs> wcześniej wybudowaliśmy. No ale tak, mamy w końcu, <laughs> że tak powiem, no dalsze wydarzenia, postacie się nieco zmieniły.
Cazzo!
Wiadomo, że grafika jest lepsza, to też nie do modele postaci zostały zmienione na nowsze, bardziej zaktualizowane, tak można było na przykład zobaczyć po Claudii.
The men in this town are no better than little girls. An army should be helping me, and look, no one.
A tutaj mamy pierwsze w sumie zadanie takie, które możemy sobie aktywować sami, więc też to zróbmy.
This box is heavy.
Need some help.
Salve.
So many flowers. Your husband must be very lucky.
I am the lucky one. I have you here to aid me.
Let me see what I can do.
Back there, I may have given you the wrong impression.
Oh?
I have no husband. The flowers are for a party.
Am I invited?
To Claudia Auditori's birthday party in the villa. If you are willing to help me again, I need someone with class to accompany me.
What makes you think I have class?
I could tell the moment I saw you. No one in this town walks with such bearing. I'm certain Ezio Auditore himself would be impressed.
Oh? What do you know of Ezio?
Claudia thinks the world of him, but he rarely visits her. From what I gather, he's distant.
She is right. I have been.
Oh no. You? The party was intended to be a surprise. Promise you will not tell Claudia.
What will you do to keep me quiet?
I am sure I can think of several things.
I'll be waiting to hear them when we get there.
Zamiast Ezia wiadomo, jaki to będzie sposób.
Now about earning my silence.
I have something in mind. There is one condition.
Anything.
You must wait until tomorrow.
If it pleases you, I will not stand in your way.
It will be worth the wait, Ezio. Trust me.
No tak, ale za to <laughs> wkopała tutaj z-, siostrę Ezia, że chce przy-, dla niego przygotować przyjęcie niespodziankę. No, chyba gorszej wpadki się nie dało zrobić, no ale nie wiem, czy Ezio się w sumie tego spodziewał. W sumie rzeczywiście rzadko odwiedzał tę siostrę, bo tylko tam przychodziliśmy, kiedy nawet w sumie ja osobiście jakoś specjalnie tam nie przychodziłem często, ale tylko po to, żeby zobaczyć, ile nam pieniędzy przychodzi do, do skrzyni. Mm, e, co dwadzieścia minut. No ale cóż, już nie wnikajmy w fabułę. Mamy tutaj kolejne zadanie, no i się zajmijmy tym, to będzie nawet całkiem fajne.
So, these are the new cannons?
Yes, Signor Ezio.
May I try one?
Yes, but...
Go on, tell him.
We cannot seem to make them work properly, and the fool who mounted them is nowhere to be found.
Then it is up to me to find him.
We do not want to waste your time.
It is not any trouble. I have all the time in the world now.
No ale co w sumie ma teraz trochę dużo czasu. Zrobi to, co zrobił, myśli, że pokonał templariuszy. Znajdź puszkarza. Musimy oczywiście znaleźć typa, który zajmuje się tymi armatami. On sobie tutaj leży i śpi.
Salve, Messere. We need you to fix the cannons on the battlements.
Leave me be. I do not begin repairs before noon.
Do you know what time it is?
I make cannons, not clocks.
If you are busy, someone else will fix them.
Uno momento. No one else will touch my cannons. Soldiers have no respect for artillery. They expect a gun to work like magic. You need to feel her out. Give her a little encouragement. We are only equipped with simple cannons now, but I got hold of a design from Francia, a hand cannon. Something called a wrought iron murderer. <laughs> Imagine firing a cannon from your hands. <laughs> That is the future.
No, koleś nawet nie wie, że jak bardzo masz rację. Ale dobra, musimy tutaj go przyprowadzić. Oczywiście on idzie swoim tempem. No i musimy sobie na niego trochę poczekać, ale już jesteśmy na miejscu.
What have you done? We used them. They were not ready for firing. You could have gotten us all killed. Let me see.
His breath is more fatal than our cannons.
Only when you two fools are shooting them. There, try it.
I oczywiście Ezio będzie miał okazję pokorzystać trochę z tych armat.
Aim at something to test the alignment.
Bardzo fajna zabawa, wystarczy wycelować i strzelić na prawym triggerze. I sobie oczywiście trochę potrenować. Tutaj strzelając te manekiny. Okej, spróbujmy tak, bo czasami to ten celownik nie jest może dokładny, bo trzeba wycelować nieco dalej, bo oczywiście ta armata, znaczy leci sobie po linii prostej mniej więcej ten celownik, a na przykład w tej chwili musimy wycelować nieco za tą górką. Ale wystarczy tylko pięć celów sobie tutaj zniszczyć i będziemy mieli zadanie wykonane. Myślę, że wykonamy sobie kolejne zadanie. I na tym zakończymy odcinek niestety, słuchajcie. Będzie dość krótko, ale w następnym odcinku będzie się działo. Uwierzcie mi, kto grał, ten wie. I szlimy sobie tam. No i potrenowane tak naprawdę.
At least someone here knows how to shoot. Now, the other one.
I must go.
Thanks for your help. If you hear the cannons tomorrow, do not worry. We will be practicing at dawn.
Too bad it will not do you any good.
Very funny. Now fix the second cannon.
Tak w ogóle dość szybko ją naprawił. Ale okej, mamy jeszcze jedno zadanie tam na dole, pod miastem. Ja sobie zawsze tutaj skakałem, pamiętam, tu i złapałem się tego dachu właśnie. <laughs> Tak, znam prawie że mm, wszystkie triki w tej grze, więc mam nadzieję, że nie będę tutaj często failował. No ale oczywiście też tak się może zdarzyć, no bo czasami człowiek popełnia błędy, jak każdy. Nie mówię, że nie, a tymczasem porozmawiajmy z tym tutaj stajennym.
Buongiorno.
Ezio, Mario is going to murder me. I have lost his favorite horse.
Do not despair. I will bring it back.
God bless you, Ezio.
Oczywiście musimy odzyskać konia Mario. Eee, to nie będzie łatwe, bo będzie sobie uciekał. Oczywiście musimy nacis- <laughs> naciskać B, żeby go tutaj dosiąść. No ale pewnie się spodziewacie, że parę razy nam tutaj wywinie trochę żartu. A, dobra. Ucieka sobie dalej. No cóż, możemy tak się pobawić. Po tym wszystkim, co przeżyliśmy, wystarczy tak trochę zabawy właśnie po, <laughs> żeby się trochę odstresować. No a teraz możemy wracać tym koniem do stajni. Wszystko załatwione.
Ah, here.
Grazie, Ezio. I can no longer keep up with the horses. Promise me you will enjoy your good health. Do not spend as much time in battle as your Uncle Mario.
My battles have already been won.
That is good news. Arrivederci, Ezio.
A zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz. Pójdziemy do tego celu, ale po tym zakończymy sobie już odcinek, bo naprawdę nie mam za bardzo czasu. Już bardzo żałuję, ale jutro już jak najbardziej. I w sobotę, tak jak mówiłem, pojawi się zaległy odcinek. W piątek też nie było, ponieważ też totalnie nie miałem czasu. Strasznie ostatnio nie mam za bardzo jak <laughs> usiąść do tego nagrywania. Uwierzcie mi, bardzo chcę i nie zrezygnuję tego, choćby nie wiem co. Choćby miały się odcinki pojawiać dwa razy na tydzień, to będę nagrywać, ale tym, ty, tym razem niestety wyszło jak wyszło. No ale mam nadzieję, że niedługo wróci, wróci wszystko do normy. No i oczywiście rozpocznijmy interakcję.
Buongiorno, Ezio.
Caterina, to what do I owe the pleasure of your presence here?
I desire an allegiance. The papal armies have resumed their march on Forli. Your mercenaries would be a great asset to my cause.
It is likely that I can give you what you seek, but we will talk later. Mother, Machiavelli, it is done. Though not, I think, as any of us expected. I entered the Vaticano and faced Rodrigo. He used the power of the papal staff against me, but I defeated him. Combining the staff and the apple, I gained access to the vault. There, a moving painting of the goddess Minerva spoke. She told of a terrible tragedy to befall mankind in the future, but gave hope of lost temples that will provide aid to humanity.
And then she called out to a phantom, Desmond, as if he were there, standing beside me. After her warning, she vanished.
Amazing.
I cannot imagine such wonders.
The vault did not house the terrible weapon we feared. This is good news.
What of this goddess, this Minerva? Did she appear human?
Yes, but her words proved otherwise. All of her kind died many years ago. I wish I could show you the magic she performed.
Who is Desmond, and where are these temples Minerva spoke of?
I do not know.
Perhaps we must search for them.
Tell me how it ended with Borgia. Did Rodrigo beg forgiveness? Make excuses? Promise power in return?
No, none of those things.
Interesting. I'm surprised he remained so composed.
I let him leave.
The Spaniard lives! Once our enemies are dead, we can speak of vaults and gods and ancient places. You should have killed him. We're sure to suffer for it.
I am not here to debate the past. Together, we should discuss the future.
No. I am leaving immediately for Roma.
Ezio, I do not know why you spared him, but I trust your judgment. Machiavelli will come around.
No nie dziwię się trochę reakcji Machiavellego i reszty, że dziwię się, że go oszczędził po tym, co wszystkim Rodrigo zrobił, że no zabił ojca i braci Ezia, w ogóle zabił tyle niewinnych ludzi, osób, którzy w ogóle nie wiedzieli, w co zostali uwikłani. No ale Ezio to Ezio, no jest lepszy niż Rodrigo, więc po, nawet jest w stanie oszczędzić kogoś, kogo ścigał i chciał się zemścić przez tyle lat. No ale jeszcze zobaczycie, jak to wszystko się rozwinie. A tymczasem ja właśnie tutaj w tym momencie zakończę odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie. Mam nadzieję, że się wam odcinek jak najbardziej podobał. Wybaczcie, że tak krótko, ale naprawdę nie mam, nie mam niestety dłużej czasu, żeby tutaj przysiąść sobie i nagrać, bo z chęcią bym nagrał czterdzieści minut, ale niestety dopiero następnym razem, znaczy stety, bo w sumie ważne, że, <laughs> że tak będzie. I do następnego odcinka, trzymajcie się ludzie, cześć!